Witajcie, moi drodzy. Nadeszła już pełnia lata, które dosłownie nas rozpuszcza, a prace ogrodowe w tunelu foliowym stanowią nie lada wyzwanie. Pomidory, ogórki i papryka, które posadziliśmy wiosną, wymagają odpowiedniej pielęgnacji, aby rośliny wydały odpowiedni plon, który będzie zadowalający. Przede wszystkim należy codziennie podlewać wszystkie rośliny, ponieważ w deficycie wody nie zawiążą one owoców, a tym bardziej nie wydadzą dobrego plonu. Pomidor rośnie dość intensywnie, dlatego powinniśmy go trzymać w ryzach. Od dołu obrywamy wszystkie liście aż do pierwszego grona w celu polepszenia dostępu światła do pomidorów. Uprawę pomidora prowadzimy na jeden pęd, dlatego też wszystkie boczne rozgałęzienia wyłamujemy. Jeżeli stwierdzimy, że na roślinie znajduje się zbyt duża ilość liści, wtedy je przerzedzamy, aby polepszyć cyrkulację powietrza oraz zwiększyć znowu doświetlenie tych gron. Gdy pomidor osiągnie maksymalny pułap, wtedy należy opuścić roślinę, a robimy to w następujący sposób. Pęd układamy delikatnie na podłożu, a następnie całą roślinę przesuwamy w miejsce poprzedniej. Kwiaty, które zakwitną pod koniec lipca, dadzą plon dopiero jesienią. Po tym terminie należy uszczykiwać wierzchołki pędów w celu zakończenia wzrostu rośliny, ponieważ później zawiązane kwiaty nie dadzą nam plonu zimą, dlatego lepiej, żeby roślina skoncentrowała się na tym, co już zawiązała. Gdy zauważymy, że liście na roślinie zwijają się w charakterystyczną łódeczkę, może to oznaczać, że w tunelu bądź szklarni jest za gorąco. A roślina broni się przed nadmiernym parowaniem poprzez ograniczenie powierzchni liścia. Dlatego należy po prostu zwiększyć przewietrzanie szklarni oraz oczywiście regularnie podlewać. Z ogórkiem szklarniowym postępujemy troszeczkę inaczej, ponieważ gdy osiągnie on maksymalny pułap, nie uszczykujemy go, lecz roślinę przewieszamy tak, aby rosła w dół mniej więcej do 2/3 wysokości. Ogórek wykształca krótkopędy, które będą zawiązywały kwiaty. Mniej więcej za pierwszym bądź drugim ogórkiem bądź kwiatem należy skrócić ten krótkopęd, aby po prostu nie było zbyt dużej masy liści. Wszystkie zawiązki zamierające obrywamy, pozostawiając na roślinie te, które najlepiej rokują. Natomiast paprykę należy zawsze ciąć, co pobudza ją do wzrostu, przez co otrzymujemy szybciej plon. Z pędu głównego uszczykujemy zawiązek owocu, Następnie wybieramy 3-4 najsilniejsze pędy, które podwiązujemy, resztę odcinamy. Na każdym z naszych rozgałęzień, w każdym węźle powinien pojawić się zawiązek papryki i przypadający mu jeden liść. Mogą również pojawiać się pędy boczne, które skracamy zaraz za pierwszym liściem. Na 7 tygodni przed planowanym zakończeniem uprawy papryki należy uszczykiwać pędy w celu zakończenia ich wzrostu, tak samo jak u pomidora. Podczas całego okresu wegetacji należy pamiętać o regularnym nawożeniu pogłównym, ponieważ mamy tutaj do czynienia z intensywnym wzrostem oraz regularnie zbieranym plonem, dlatego rośliny mają wysokie wymagania pokarmowe. Warto stosować, tak jak wcześniej tutaj stosowaliśmy, związki humusowe, które nie dość, że wzbogacą życie oczywiście mikroorganizmów glebowych, ale też pomogą zawiązywać wodę w podłożu. Gdy wszystkie nasze uprawy będziemy prowadzić w sposób prawidłowy, na pewno uzyskamy zadowalający plon. Jak widzicie, w każdym z tych przypadków mamy do czynienia z ogławianiem roślin, z usuwaniem nadmiernej ilości pędów, nadmiernej ilości liści, a wszystko po to, aby roślina nie skupiła się na wzroście, lecz na podtrzymywaniu i zawiązywaniu kolejnych porcji owoców.